Czas na podłączenie zaworu, który w przypadku przegrzania kotła schłodzi go, wpuszczając na powrocie chłodną wodę, a ciepłą wypuszczając na zewnątrz z kotła, jednocześnie tym wejściem pobierając ją. Zawór, nie nagrałem akurat tego elementu, gdyż na szybko wkręcałem ten zawór, gdy kocioł jeszcze był wygodnie na zewnątrz. Wtedy ktoś pomagał mi go wnieść i to jakoś zeszło, że tego etapu zapomniałem nagrać. Więc nagrałem tylko jego podłączenie. Też wykorzystuję go ze starego kotła. Zwróćcie uwagę, że jest tutaj uszczelka, więc nie ma sensu ciągnąć tego jakoś bardzo mocno. Nie przykręcam tego zbyt mocno. Jak mówiłem, jest tam uszczelka. Podobnie z drugiej strony. Doprowadzenie wody. Jest to woda z sieci. Chcę, żeby uszczelka równo siadła. Zobaczcie, podświecę może z drugiej strony. O, teraz będzie lepiej. Nie mam jak za bardzo tutaj umieścić statywu, więc kręcę z ręki. Myślę, że będzie.
Tutaj mamy odejście strójnika, z racji tego, że jest woda sieciowa, odejście na zimnej wody do zasilania bojlera. Tutaj jest pobierana zimna woda i następnie wpada do bojlera i jest podgrzewana. Podpinam powrót. Miałem już wcześniej śrubunek, założony tylko nową końcówkę. Kocioł jest dosunięty. Tu zasilanie już podpiąłem. Jeszcze lekko przykręcę. Jest tam uszczelka, więc generalnie nie trzeba tego ciągnąć za mocno. <clears throat> Tutaj mamy podpięty czujnik temperatury powrotu oraz termometr. Podłączę go potem. Tu jest zawór spustowy i doprowadzenie wody do kotła. To wykorzystałem ze starego. Podpinam zasilanie na górnym. Mam wyprowadzone grzejniki oraz tu jest odczep do, słabo widać, bo mam słabą baterię, i zasilanie do bojlera. A jeszcze to przykręcę. Muszę na chwilę zapomnieć. Podłączamy zasilanie na śrubunku. Elementy mam z poprzedniego kotła, także jest to duża wygoda. Nie należy tego ciągnąć zbyt mocno, jest tu uszczelka. Pompa kotłowa jest tak jak była. Tutaj na odejściu. Tutaj jest zasilanie na bojler. No i wiadomo, i na dole powrót. Wszystko jest przykręcone po przekątnej. W ten sposób będzie lepsze mieszanie wody. Pora więc luzuję odpowietrznik, wtedy powietrze będzie mogło gdzie wychodzić, gdy będziemy napełniać wody na wodą. Odkręcam zawór.
Woda już leci. Resztę uzupełni, odpowietrzy się przez odpowietrznik. Odkręcam teraz zasilanie na boiler. Słychać, jak działa odpowietrznik. No, chyba nic nie cieknie. Także wydaje mi się, że jest dobrze. Można podłączać sterownik. Wewnątrz umieszczam czujnik temperatury kotła w studzience. Oczywiście jest nasmarowane wcześniej, byście zobaczyli, srebrną taśmą, srebrną pastą termoprzewodzącą. I podłączam czujnik temperatury spalin. Potem go przykręcę. Resztę wiązki, tak jak mam po starym kotle, także teraz przymocowuję, podłączę je do sterownika. No, z ważnych rzeczy podłączę za chwilę STB, chociaż może to zrobię na samym końcu, będzie mi wygodniej. Nie uszkodzę rurki. Natomiast teraz podłączam tak. Tu jest regulator pokojowy. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy pogodówkę. To, co mam pod ręką, podłączam od razu. Pogodowy jest. Tu jest pokojowy regulator. Tutaj mamy spaliny, kocioł, czujnik temperatury kotła w sensie.
Tutaj mamy powrót. Tutaj mamy boiler CWU. Temperatura podajnika. No i widzicie, jest pierwsza pomyłka. Patrzę. Kocioł jest podpięty tu, gdzie mieszacz. No. Trochę lipa, bo grzałby praktycznie do końca. No i jeszcze za zaworem mieszającym. Czyli to, co idzie nam na grzejniki. Najważniejsze to prawidłowo podpiąć czujnik temperatury kotła, bo inaczej będzie bił w nieskończoność. No, do tego zostały nam elementy osprzętu. Czyli tu mamy pompę CWU, tu mamy pompę CO od pierwszego obiegu. Tutaj jest wentylator oraz podajnik. Delikatnie na STB, bo jest to pneumatyczne zabezpieczenie to. No i to by było wstępnie na tyle. Zostało nam jeszcze zasilanie.
Zanim to uporządkuję i przykręcę, sprawdzę, czy to wszystko działa. No, można przykręcać, sprawdziłem, połączenie jest. Za chwilę zrobimy pierwsze odpalenie. Montujemy STB, na razie tak, i przetestujemy, czy działa potem grzejąc kocioł. Nasmarowałem STB taśmą, przepraszam, pastą i teraz przymocowuję aluminiową taśmą. Pora jeszcze na termometr. Zrobimy go ze skosa, żeby było widać drzwi wejściowych. I pora na start. Pozostało jeszcze założyć jakąś, myślę, osłonę termiczną na czopuch, aby nie grzał na sterownik. Uporządkować okablowanie. No i zaraz zaczynamy pierwsze rozpalenie. Izolacje termiczne na rury, na kocioł, na powrót, na zasilanie dam potem dopiero jak zobaczę, że nic nie kapie. Tak samo na wszystkie trójniki i elementy, które ruszałem przy montażu, demontażu. No to tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Za chwilę startujemy.